Chcesz kupić używany wózek widłowy? Czy wiesz, że sytuacja na rynku używanych wózków widłowych przypomina tę znaną z rynku samochodów używanych? Oszczędności mogą okazać się bardzo pozorne. Wózki używane w ofercie W D X S A to pełna historia serwisowa oraz udokumentowany przebieg. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem najwyższej jakości wózków magazynowych Crown na terenie Polski oraz autoryzowanym dystrybutorem wózków widłowych Doosan oraz wózków wielokierunkowych Combilift. Używane wózki widłowe w naszej ofercie pochodzą wyłącznie z floty wynajmu W D X S A lub zostały pozyskane w ramach wymiany na nowe od naszych stałych klientów. Wszystkie nasze używane wózki widłowe są odtwarzane według standardu W D X Optima. Co to oznacza? Wózek widłowy zostaje poddany pełnej diagnostyce serwisowej. Zostają wykonane wszystkie niezbędne do prawidłowej pracy wózka naprawy. Używamy tylko i wyłącznie oryginalnych części zamiennych. Wózek uzyskuje nową powłokę lakierniczą. Po czynnościach serwisowych wózek przechodzi gruntowną kontrolę jakości. Tak przygotowany do pracy sprzęt trafia w Twoje ręce. Dostajesz na niego trzymiesięczną gwarancję, którą możesz przedłużyć do okresu sześciu miesięcy. Masz pełne wsparcie serwisowe i dostęp do części zamiennych. Zapraszamy na naszą stronę w w w kropka wózki w d x kropka p l. Potrzebujesz używany wózek widłowy, a nie znalazłeś go na naszej stronie? Nie szkodzi. Skontaktuj się z naszą infolinią. Prawdopodobnie mamy rozwiązanie dla Ciebie.